Czym dla mnie jest miłość? Otóż pojęcie to ma dwa wymiary. Ten wymiar boski, który oznacza zupełnie coś innego, no i wymiar ludzki, który jakoś tam jest kompatybilny z tym wymiarem boskim. Więc uważam, że miłość jest dana przez Boga. Jest to po prostu... Kiedyś spotkałem na plantach w Krakowie, spotkałem mężczyznę, był w ubraniu kolejarza, który dziękował prostytutce za noc z nią, prawda, przebytą. I sobie pomyślałem, że ten człowiek nawet nie wiedział, dziękował za miłość prostytutki. Jest to tak było dla mnie wstrząsające, bo słyszałem jego słowa i przepiękne zarazem. Więc cóż jest miłość? Miłość jest, nie wiem, ptakiem, drzewem, mną, tobą, żoną, żona, prawda, kobieta, kobieta, kobieta i mężczyzna. To jest coś, no, kobieta i mężczyzna, rodzina, której jest tyle miłości zazwyczaj. A rodzina wydaje się taka zwyczajna, że to takie, no, poślubiają siebie, prawda, i żyją. Nie, rodzina to jest nieprawdopodobny cud, nad którym się mało... A to jest przedziwne. No, ludzie dążą do siebie, powodowani miłością z jakichś dwóch krańców świata i dobiegają do siebie i są. A te krańce świata to nie muszą być gdzieś, prawda, <laughs> jakieś bieguny dwa daleko, daleko, daleko usytuowane. Nie, to czasami może być wiąska Łękawa, gdzie dwoje ludzi się pobiera w tej wiosce, ale to jest też taka odległość no, nieprawdopodobnej, pięknej miłości. A miłość, ja mam 75 lat i moje sny już <laughs> mają zupełnie inne kształty, prawda, niż te sprzed, nie wiem, 50 lat. Moja miłość, ale moja miłość do mojej kobiety jest taka sama, wciąż wieczna.